Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej wideo recenzji na kanale. Dzisiaj powracamy do serii Transformers Siege War for Cybertron. I dzisiaj recenzujemy mój pierwszy i jak na tę chwilę jedyny oddział Micromasters z tej serii, czyli oddział Rescue Patrol. W skład tego oddziału w tej serii wchodzą Red Heat, w generacji pierwszej znany jako Red Hot, i Stakeout. Także przyjrzyjmy się tym figurkom z bliska, zaczniemy sobie od Stakeouta. Jak widzicie, Stakeout zamienia się w mały pojazd policyjny i naprawdę, jak na taką małą figurkę, jest naprawdę dobrze zrobiony. Przyjrzyjmy się mu z bliska. Tu z przodu, jak widzicie, mamy namalowane logo Autobotów. Natomiast tutaj z boku mamy jakieś cybertrońskie znaczki. Mam też pomalowane na biało szybki. I tu na górze mamy też światełka. A z dołu natomiast mamy pozostałości z trybu robota. Tak się prezentuje ten tryb od tyłu, a tak z przodu. Także w sumie tyle. Jeśli chodzi o to, czy ten tryb jeździ, no to na takich powierzchniach jak moje tło, no to ten tryb się bardziej ślizga. Jednakże kółka się kręcą bez problemu. No ale niby ten tryb jeździ, więc tyle dobrze. Niestety z tymi figurkami nie mam żadnych akcesoriów, więc jeśli chodzi o Stakeouta, to byłoby na tyle. Więc przejdźmy sobie teraz do drugiej figurki, czyli do Red Heata. Jak widzicie, Red Heat zamienia się w straż pożarną. No i ten tryb prezentuje się moim zdaniem całkiem ciekawie. Tak wygląda z przodu. Tak z boku. Tak się prezentuje od tyłu, tak od góry, a tak od dołu, więc podobnie jak u Stakeouta, z dołu mamy pozostałości z trybu robota. Jednakże w odróżnieniu od Stakeouta tutaj mamy troszeczkę bardziej funkcjonalny tryb. No wciąż bardziej się ślizga niż jeździ po takich powierzchniach. Jednak mamy ruchomą drabinę. Drabina się może obracać pełne 360 stopni.
Można oczywiście tą drabinę wydłużyć i można ją podnosić do góry. Ta część się też może odginać, więc to na plus. I można tą drabinę też wyczepić. Co na przykład ułatwia transformację, jednakże to jest parts forming, więc ja tego nie będę używał. No i właściwie to tyle. Jak wspominałem, te figurki nie mają żadnych akcesoriów, więc możemy sobie przejść do krótkiej serii porównań i do transformacji. Teraz czas na małą serię porównań dla tych figurek. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Class Tailgate'a, a tutaj mamy Ostatni Rycerz Tiny Turbo Changers Berserkera. Dobrze, teraz czas przetransformować nasze figurki. Zaczynamy sobie od Stakeouta, którego transformacja jest bardzo prosta. Właściwie parę szybkich ruchów i mamy robota. Ten tył należy wyczepić i wyprostować, dzięki czemu będziemy mieli nogi robota. Należy go jeszcze rozczepić. No i figurka jest prawie gotowa, wystarczy tylko jeszcze odgiąć przód na jego plecy, wyczepić ręce i voilà. Nasz Stakeout w trybie robota jest gotowy. Odłóżmy go na bok i zabierzmy się za Red Heata, którego transformacja jest nieco bardziej skomplikowana, ale wciąż bardzo prosta. Na samym początku należy obrócić mniej więcej o tak tą drabinę. Należy wyczepić nogi i je wyprostować. Następnie prostujemy stopy, rozszczepiamy nogi i można z powrotem obrócić drabinę. Wyczepiamy ręce i je przesuwamy w dół. I Red Heat również jest już gotowy. I tak się prezentują te figurki w swoich trybach robotów. Prezentują się całkiem spoko, zwłaszcza Red Heat. Jednakże no, są to, jak wiem, bardzo małe figurki, więc nie są aż tak, że tak powiem, imponujące dla wielu jak te większe figurki. Jednak no, moim zdaniem, jak na swój rozmiar, są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Przyjrzyjmy się im z bliska, zacznijmy ponownie od Stakeouta. Tak się prezentuje w trybie robota. Z początku, kiedy widziałem tą figurkę, myślałem, że jest ona repaintem i retoolem Road Handlera z zestawu Race Car Patrol. Jednak przeczytałem na internecie, że tak naprawdę jest to nowy mode, więc najprawdopodobniej jest to nowy mode, ale bardzo podobny do istniejącej już figurki. No, prezentuje się całkiem spoko. Przyjrzyjmy się bliżej detalom tej figurki. Tak się prezentuje głowa, więc naprawdę jak na tak mały rozmiar ma naprawdę dużo szczegółów. Tak samo tors i ręce.
Tak wyglądają nogi. Tak się prezentuje figurka z boku, a tak z tyłu. Niestety, jak widzicie, przód trybu alternatywnego wystaje dosyć wyraźnie i jest on naprawdę duży i powoduje on pewien problem, jaki mam z tą figurką, którym jest mianowicie stabilność, ponieważ kiedy stawiamy tak figurkę normalnie na wprost, to ona bardzo często upada, ponieważ nie mamy tu żadnych pięt, które pozwalałyby na ustabilizowanie figurki, a dwa, ten po prostu element jest duży i po prostu przeciąża figurkę. Więc żeby ona tak w miarę stała stabilnie, to trzeba by było ustawić ją w jakimś takim rozkroku, albo ją po prostu przechylić do przodu, bo inaczej po prostu upadnie. No niestety jest to wada i to bardzo poważna, dlatego musiałem o niej wspomnieć. No ale przejdźmy sobie do pozorności. Głowa jest obracana, może się obracać pełne 360 stopni. Ręce są na stawach kulkowych, mogą się obracać pełne 360 stopni, mogą się odchylać na bok, do środka i na zewnątrz. Nie mamy łokci niestety, ani nadgarstków, ani nie mamy niczego w pasie. Natomiast mamy nogi na stawach kulkowych. Mogą wystawić taki wykop w tył, taki w przód i nie ma szpagatu niestety. Natomiast jeśli chodzi o kolana, są one na stawach kulkowych. Mają bardzo głębokie zgięcie w kolanie. Mamy obracane kolana. I można się trochę odginać do środka i na zewnątrz, więc no jakąś tam pozowalność ta figurka ma, jednakże jest ona dosyć mała. No ale jest to mała figurka, więc nie należałoby się spodziewać nie wiadomo czego. Następnie jest Red Heat. Tak się prezentuje w swoim trybie robota. Z początku myślałem, że jest tak naprawdę repaintem Top Shota z zestawu Battle Patrol. Jednak jest on nowym modem i tutaj akurat widać, że jak już by był repaintem, to dokonali to jakieś zauważalne zmiany, że na przykład wieżyczka u Top Shota została to zamieniona na drabinę, a jednakże podobnie jak ten pan, jest to nowy mode. Przyjrzyjmy się z bliska detalom. Głowa też jak na swój rozmiar ma naprawdę sporo szczegółów, jednakże nie są one aż tak widoczne jak u Stakeouta. A ma tutaj całkiem sporo detali jak na tak mały rozmiar. Na torsie, na ramionach. Ogólnie mamy tu dużo detali. Tak się prezentuje figurka z boku, a tak z tyłu. Także no też jakiś tutaj śmietnik mamy. My mamy w postaci tej drabiny, którą jednakże możemy wyszczepić, dzięki czemu nie mam żadnego plecaka, jednakże nie mamy gdzie tej drabiny indziej podłączyć, więc nie do końca moim zdaniem dobre rozwiązanie. Także przejdźmy sobie do pozowalności. Zacznijmy sobie od głowy, która może się obracać, jednakże jest to bardzo trudne, gdyż Jest ona jakby zaklinowana przez to i żeby ją obracać, należałoby wciskać w fajny sposób paznokieć. Przez to jest dosyć trudne obracać tą głową. No ale jakiś tam obrót jest. Ręce są na stawach kółkowych, są one dosyć sztywne. Mogą się obracać 360 stopni. Mają takie odchylenie na bok, takie do środka. Mamy też staw do góry z transformacji. Mamy obrót w pasie. To jest bardziej związane z dodatkowym trybem dla tych figurek, o czym wspomnę za chwilę. Przypadkiem mi się noga odczepiła, ale to był tylko przypadek. Jeśli chodzi o nogi, są one na stawach kółkowych. Mogą wystawić taki wykop w przód, taki w tył. Mają też mniej więcej pełny szpagacik. Mamy też bardzo głębokie zgięcie w kolanie. I mamy też ruchomą piętę, głównie z racji transformacji. No i tak się prezentuje pozwolność naszego Red Heata. Niestety z jakiejś przyczyny większość egzemplarzy, jaki widziałem, w tym też mój, ma dosyć luźne nogi. Niestety nawet tak lekko się potrząsie nie figurką, to one się już klekoczą. Także nie są one na tyle luźne, żeby figurka nie mogła stać stabilnie i wciąż może stać bez problemu, między innymi dzięki tym piętom. Jednak to jest to zauważalna wada, na której nie da się zignorować. Zwłaszcza, że dotyka ona większość egzemplarzy, z tego co wiem. Także jeśli chodzi o tryby robotów u tych figurek, to właściwie byłoby na tyle. Jeśli chodzi o rozmiar tych figurek, no to jak mówiłem, są one dosyć małe. Jeśli chodzi o rozmiar Stakeouta, to wynosi on jakieś 6 cm wysokości, a u Red Heata gdzieś około 6 cm i 4 mm. Także są bardzo małe, już nawet mniejsze od takich zwykłych Legendsów. Więc jeśli chodzi o tryb robotów, to byłoby na tyle. Ale to nie wszystko. Bo te figurki, jak i większość innych figurek Micromasterów z Siege, mogą też tworzyć broń dla większych figurek. A jak to się robi? Zaraz Wam pokażę. Na samym początku należy te figurki jeszcze przetransformować, żeby można było je połączyć. U Stakeoutu należy połączyć nogi razem, wczepić ręce z powrotem w ustawienie z trybu alternatywnego. Należy jeszcze przesunąć więcej w takie ustawienie przód samochodu i przesunąć tą część i Stakeout jest gotowy. Teraz został Red Heat. Łączymy jego nogi razem i wyjmujemy jego pięty. Następnie obracamy figurkę w pasie o 180 stopni. Zginamy w kolanach nogi i pięty wczepiamy tutaj.
Następnie podnosimy do góry ramiona i je wczepiamy. No i Red Heat jest gotowy. Teraz wystarczy tylko połączyć figurki razem. Właśnie w ten sposób. I tak się prezentuje nasz tryb broni naszego oddziału Rescue Patrol. I nie mam pojęcia, co to jest i co to ma przedstawiać, jednakże jest to bardzo oryginalna, że tak powiem, broń. Mogą ją oczywiście trzymać większe figurki, tak jak na przykład Earthrise Ironworks. No i trzymają ją dobrze, jednakże moim zdaniem na takie figurki klasy Deluxe, no to ta broń wygląda bardzo masywnie. Powiedziałbym nawet, że zbyt masywnie. Jednakże moim zdaniem lepiej pasuje do jakichś większych figurek, na przykład figurek klasy Voyager. No i tu jakoś to gra, jednak wciąż ta broń jest moim zdaniem dziwna. O wiele bardziej wolę przedstawiać te figurki w swoich trybach robotów, gdyż one moim zdaniem prezentują się, no, moim zdaniem lepiej. Jednak no, ten tryb broni jest tylko dodatkiem do tych figurek. Także myślę, że jeśli chodzi o te figurki, to byłoby na tyle. Więc czas teraz na małą serię porównań i na podsumowanie naszej recenzji. Teraz czas na porównania. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Tailgate'a, a tutaj mamy Ostatni Rycerz Tiny Turbo Changers Berserkera. Także podsumowując, uważam, że oddział Rescue Patrol jest naprawdę spoko. Jest naprawdę miłym zaskoczeniem. Nie jest to może najlepszy oddział Micromasters z serii Siege, ale myślę, że warto się z nim chociaż zapoznać. Także polecam Wam osobiście zapoznać się z tym zestawem, bo myślę, że warto. Oczywiście figurki nie są idealne, mają swoje wady, jak na przykład słaba stabilność u Stakeouta i brak pięt oraz luźne stawy w nogach u Red Heata, ale myślę, że mimo wszystko te figurki są naprawdę w porządku. Także polecam, jak mówiłem, te figurki i to ode mnie na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!